Historia, którą dziś wam opowiemy, mogłaby stać się kanwą niejednego filmu. To opowieść o biedzie i wielkiej fortunie. O Niemcach, którzy czuli się Polakami i o Polakach, którzy zniszczyli narodowe dziedzictwo. O templariuszach i muzykach rockowych. Znajdziecie tu najsłynniejsze archetypy literackie. Ukryte skarby, prawdziwą miłość, mroczne tajemnice, utraconą i odzyskaną świetność. Ale wszystko to zdarzyło się naprawdę. Posłuchajcie więc historii o jednej rodzinie i dwóch pałacach. To miał być kolejny klasyczny odcinek Łowców Przygód poświęcony eksploracji zrujnowanego zabytku. Nie spodziewaliśmy się, że podążając w stronę opuszczonego pałacu, natkniemy się na drugi. Pachnący świeżością, cudowny, kwitnący, pełen radosnych ludzi, uratowany przez człowieka, który uczynił zeń niezwykłą wręcz enklawę. Choć historia, po którą sięgnęliśmy, rozpoczęła się w mrokach średniowiecza, my skupimy się na momencie, w którym pojawia się uboga polska dziewczynka, Joanna Grycik, nazwana potem Śląskim Kopciuszkiem. Na świat przyszła dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Jej ojciec zmarł trzy lata później, a matka przestała zajmować się dzieckiem. Joanna trafiła do domu Karola Goduli, przedziwnego, pełnego sprzeczności człowieka, który chociaż żył skromnie i stronił od ludzi, był już wtedy bajecznie bogatym przedsiębiorcą, mającym liczne zasługi dla rozwoju gospodarczego Śląska. Ten mroczny odludek, okaleczony i brzydki, niczym postać z opowiadań Edgara Allana Poe, miał już wtedy wiele kopalń i hut. Ludzie bali się Goduli, stronili od niego, złorzeczyli mu za plecami, posądzali go też o konszachty z diabłem. Tymczasem mała Joanna, za nic sobie mając ludzkie uprzedzenia, z dziecięcą otwartością lgnęła do swego opiekuna, który zastąpił jej ojca. Kiedy przemysłowiec zachorował, wyjechał na leczenie do Wrocławia, zabierając ze sobą wierną służącą i małą Joannę. Wiedząc, że zbliża się jego kres, Godula sporządził szczególny testament.
Dokładnie w tym miejscu stał niegdyś hotel pod Złotą Gęsią. szóstego lipca tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku zmarł w nim Karol Godula. W tym samym momencie sześcioletnia wówczas Asia Grycik, przebywająca piętro wyżej na terenie tego samego hotelu, została najbogatszym człowiekiem Śląska. Godula, który pokochał dziewczynkę jak własne dziecko, zostawił jej w spadku ogromny majątek. Kilka hut i blisko sześćdziesiąt doskonale prosperujących kopalń. Milionerka jako szesnastoletnia już panna poznała Hansa Ulryka von Schaffgotsch, zubożałego co prawda arystokratę, jednak wciąż członka jednej z najznamienitszych wówczas rodzin szlacheckich. Hans Ulryk mógł dać Joannie nazwisko, ona z kolei mogła mu zapewnić majątek. Żeby uniknąć mezaliansu, narzeczony namówił króla pruskiego, by ten nadał dziewczynie odpowiedni tytuł. W ten sposób nastoletnia Asia została Joanną Grycik von Schomberg-Godulla. Młodzi wzięli ślub i choć było to małżeństwo z rozsądku, okazało się niezwykle udane i na stałe połączyła ich prawdziwa miłość. Sam hrabia czuł się po części Polakiem i zawsze podkreślał, że jest potomkiem Piastów. Od żony nauczył się języka i dbał, by w bibliotekach były dostępne polskie książki. Joanna z kolei stała się prawdziwą dobrodziejką, dbając o biednych i fundując wiele obiektów użyteczności publicznej. Para zamieszkała w pałacu w Kopicach, który Hans Ulryk postanowił przebudować w stylu neogotyckim. Tak powstała jedna z największych pereł architektonicznych Śląska. Aż dziw bierze, że ten przepiękny pałac Schaffgotschów państwo polskie doprowadziło do takiej ruiny. Obiekt wszak ominęła wojenna zawierucha i choć wnętrza zostały rozkradzione przez Rosjan, jeszcze w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku urządzano w tym pałacu różne uroczystości, dożynki, zabawy sylwestrowe. Niestety w końcu został on rozgrabiony i podpalony po to, by ukryć tę kradzież. Od tego czasu ciąży na nim klątwa niegospodarności, która stała się nawet przedmiotem senackiej debaty.
Przeszło dziesięć lat temu walkę o Kopice podjął polski historyk i wówczas senator, profesor Stanisław Nicieja. W oświadczeniu adresowanym do generalnego konserwatora zabytków z trzynastego grudnia dwa tysiące drugiego roku napisał: Śląsk Opolski stracił kolejny zabytek wielkiej klasy. Dziś w pałacu w Kopicach, który nie ma już stropów, ale choć zrujnowany, nadal fascynuje swoją niezwykłą urodą, miejscowa żulia urządza pijatyki, pali stare opony, sprayem wypisuje na murach niecenzuralne słowa i bezkarnie odbija resztki sztukaterii z elewacji, nawet z miejsc tak trudno dostępnych, że trzeba się posługiwać specjalnymi drabinami i linami. Profesor Nicieja ujawnił przy tym zadziwiający fakt. Otóż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku pałac sprzedany został pewnemu przedsiębiorcy za pięćdziesiąt milionów złotych. Sęk w tym, że to kwota sprzed denominacji, co oznacza tyle, że obiekt został kupiony za pięć tysięcy nowych złotych, dodatkowo płatnych w ratach trzysta złotych rocznie. Oddajmy głos senatorowi. Oto jego wypowiedź z dwa tysiące czwartego roku. Przez czternaście lat pod zarządem Adama Koca w zamku w Kopicach trwała ordynarna grabież. Wywieziono figury, które zdobiły elewację pałacu, rozbito piękną fontannę, wywieziono granitowe schody, zbito ze ścian bogatą sztukaterię z piaskowca, usunięto gzymsy i częściowo rozbito rzadkiej urody kamienne żygacze odprowadzające z wież wodę deszczową. Zniszczono kamienną świątynię Dumania na wyspie. Dwa lata temu nieznani sprawcy wywieźli w nieznanym kierunku świetną rzeźbę Karla Kerna, przedstawiającą postać budowniczego zamku w stroju myśliwskim z rulonem planu budowy pałacu. Wycięto drzewa w zabytkowym parku. Działo się to na oczach opinii publicznej, mediów, prokuratury, wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jest to wyjątkowy fenomen bezkarności człowieka znanego z imienia i nazwiska. Choć zmienił się właściciel pałacu, od interwencji profesora Niciei praktycznie nic się nie zmieniło. Nikt nie przywrócił perle Śląska jej dawnego blasku. No a państwo polskie nie robi nic, by ten zabytek uratować. Na szczęście nie każdy pałac kończy podobnie. Niedaleko stąd stoi przepiękny obiekt, który jest częścią tej samej historii. Nim jednak tam pojedziemy, wróćmy jeszcze na chwilę do przeszłości, a dokładnie do czasów hrabiny Joanny von Schaffgotsch.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku hrabina von Schaffgotsch kupiła majątek w pobliskim Sulisławiu. W tamtejszym pałacu zamieszkał jej syn Hans Karl. Obiekt w dzisiejszym kształcie pochodzi z dziewiętnastego wieku, jednak jego prapoczątki sięgają średniowiecza. Pierwotnie istniała tu osada rycerska i prawdopodobnie zamek powiązany z zakonem templariuszy. Sulisław, podobnie jak Kopice, miał szczęście, unikając zniszczeń w czasie drugiej wojny światowej. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, częściowo zdewastowany przez Rosjan, trafił w ręce administracji państwowej i zaczął podupadać. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku został opuszczony. dwanaście lat później przejęło go Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i ponoć zniknął z ówczesnych map jako obiekt tajny. Los uśmiechnął się do niego dopiero w dwa tysiące szóstym roku, kiedy trafił w ręce prywatnego właściciela rozkochanego w historii i zabytkach. Jako łowcy przygód od początku zajmujemy się zabytkami, walcząc o ich przetrwanie. Wyobraźcie sobie nasze zdziwienie, gdy przyjechaliśmy tutaj do Sulisławia zobaczyć, jak wygląda pałac zakupiony niegdyś przez śląskiego Kopciuszka. Tak pięknie wyremontowanego obiektu jeszcze nie widzieliśmy. Choć przyjechaliśmy tutaj incognito, przywitano nas z otwartymi rękami, bowiem pałac ten mogą zwiedzać nie tylko goście znajdującego się wewnątrz hotelu. Zatem zapraszam na wycieczkę po przepięknym pałacu w Sulisławiu. Zamek Sulisław pełen jest antyków, dobranych jednak z gustem i smakiem, bez jakichkolwiek znamion eklektyzmu. Wyremontowany został gruntownie, ale z zachowaniem wszelkich zasad dotyczących rewitalizacji obiektów zabytkowych w Polsce. Właściciel uhonorowany został prestiżowym tytułem Herosa polskiej gospodarki za niekonwencjonalne projektowanie i realizację nowych inwestycji oraz zaangażowanie w rekonstrukcję zabytków. Sulisław łączy bowiem w sobie tradycję i nowoczesność. To potężna inwestycja prowadzona zgodnie z wysokimi normami ekologicznymi, co sprawia, że miejsce stało się swoistą enklawą. Zespół pałacowo-parkowy wraz z zabudowaniami folwarcznymi, przyległymi gruntami rolnymi i lasami to około trzysta hektarów. Znajduje się tu plantacja wierzby energetycznej, która wykorzystywana jest w pałacu jako paliwo ekologiczne, a także ogromny wybieg dla licznego stada przyjaznych danieli, czy staw, gdzie wkrótce powstanie kąpielisko. Park i tereny wodne udostępniane są bezpłatnie wszystkim chętnym.
Przy takim stole kawa smakuje wspaniale. A dlaczego?
No właśnie, powód jest niebanalny. Tu jest certyfikat autentyczności stołu i tych krzeseł. Otóż jadalnia pochodzi z londyńskiego Holmwood House, myśliwskiego pałacu zbudowanego przez królową Wiktorię dla księcia Alberta. Ale to niekoniecznie musi Was interesować. Ważne jest, kto ten domek, domek myśliwski kupił. E, otóż nabył go sam Ronnie Wood, czyli gitarzysta The Rolling Stones. Więc wyobraźcie sobie, co mógłby opowiedzieć ten stół, gdyby tylko potrafił mówić. Co tu się wyprawiało, kiedy Ronnie imprezował z Mickiem Jaggerem? Możemy się tylko domyślać. Na tym jednak nie koniec artystycznych niespodzianek. W czasie naszej wizyty trafiamy na koncert rockowy. Podobno blues, jazz i rock to standardy mile tu widziane, a i nie zapomina się o muzyce klasycznej. Właściciele zamku Sulisław podtrzymują aktywnie pamięć o Józefie Elsnerze, pochodzącym z tych okolic nauczycielu Chopina. Zamek Sulisław to nie tylko hotel i spa, ale pierwszy w Polsce ośrodek jogi i medycyny ajurwedyjskiej. Nie dziwcie się więc, gdy poczujecie się tutaj jak w Indiach. Ajurweda to licząca ponad pięć tysięcy lat hinduska medycyna naturalna. Słowo ajurweda pochodzi od słów sanskryckich ajur – życie i weda – wiedza, nauka. W dosłownym tłumaczeniu oznacza wiedzę o życiu i o tym, jak życie przedłużyć. Powstanie medycyny ajurwedyjskiej datuje się na okres wcześniejszy niż medycyny chińskiej, tybetańskiej i greckiej, które wiele z niej czerpią. Ajurweda cechuje się holistycznym i kompletnym podejściem do uzdrawiania. Wizyta w zamku Sulisław to najlepsze możliwe rozpoczęcie drugiego sezonu Łowców Przygód. W naszych podróżach szukamy miejsc niezwykłych, a Sulisław doskonale to kryterium spełnia. Walczymy też o zabytki, a tutejszy pałac jest wzorcowym przykładem tego, jak o zabytki należy dbać. Dlatego wyjeżdżamy stąd z ciężkim sercem. Ciężko nam też wracać do szarej rzeczywistości, ale jeszcze tu wrócimy, będziemy tu jeszcze nie raz. Tymczasem zapraszamy Was do lajkowania naszych filmów, do subskrybowania naszego profilu, bo to dzięki Wam powstają nowe przygody. Zapraszam do regularnej lektury Łowców Przygód.